Virus is everywhere.
Wirusy są wszędzie. Mogą znajdować się na powierzchniach w domu, biurze lub mogą unosić się w powietrzu, którym oddychamy.
It can be on surfaces in your home, at the desks in your office, but also, virus can float in the air, where it can be inhaled. Health professionals recommend basic health precautions that you can take to reduce your probability of getting sick.
Specjaliści rekomendują stosowanie podstawowych środków zachowania ostrożności, które zmniejszają ryzyko zachorowania.
Standard precautions include covering your mouth and nose, wearing face masks, but also staying at home, cleansing the surfaces and washing your hands.
Są nimi zakrywanie nosa i ust, noszenie maski, pozostanie w domu, dezynfekowanie powierzchni i mycie rąk. Te środki mogą chronić przed wirusami znajdującymi się na powierzchniach, ale mogą być nieskuteczne w przypadku wirusów zawieszonych w powietrzu.
While these precautions may help you in contact with virus on surfaces or droplets, they may not be able to help in strictly airborne virus transmission. Airborne transmission is different from transmission by respiratory droplets.
Przenoszenie drogą powietrzną różni się od przenoszenia drogą kropelkową. Wydychane krople są wystarczająco duże, aby szybko opadać na ziemię.
Respiratory droplets are large enough, so they fall to the ground rapidly.
Jednakże wirusy przenoszone drogą powietrzną mogą utrzymywać się w powietrzu na małych cząsteczkach przez dłuższy czas.
Meanwhile, virus in airborne transmission can be transmitted through the air over time and distance by small particles.
Takie drobne cząsteczki mogą zostać przeniesione do drugiej osoby oddalonej o ponad 2 metry.
Small particles with virus can remain in the air for long periods of time, and they can be transmitted to other person over distances greater than 2 meters.
Jak widać, przenoszenie drogą powietrzną pełni dużą rolę w rozprzestrzenianiu się wirusów.
As you can see, an airborne transmission is an important vehicle for spreading the virus, so cleaning the indoor air can be considered as the most important part for the prevention of viral diseases.
Z tego powodu oczyszczanie powietrza w budynkach można uznać za istotny krok w zapobieganiu rozprzestrzeniania się chorób. To czyni oczyszczacze powietrza takie jak Therapy Air Ion niezbędnymi.
Because of this, an air purifier such as Therapy Air Ion is needed.
Oto 6 powodów, dla których Therapy Air Ion może chronić przed wirusami zawieszonymi w powietrzu.
6 reasons how Therapy Air Ion can protect you from virus in the air. Reason number 1, Therapy Air Ion is the best air purifier for enhancing indoor air quality.
Powód pierwszy. Therapy Air Ion jest najlepszym oczyszczaczem poprawiającym jakość powietrza w budynkach.
When you need to stay at home, the role of indoor air pollution in the development of respiratory diseases, including acute respiratory infections and chronic obstructive pulmonary diseases, is well known.
Dobrze znany jest wpływ zanieczyszczeń powietrza na rozwój chorób układu oddechowego, włączając w to infekcje i przewlekłe choroby płuc.
Both indoor and outdoor pollution are affecting our health, but statistics on the impact of household indoor pollutants is alarming.
Zanieczyszczenia w powietrzu mają wpływ na nasze zdrowie, ale statystyki dotyczące wpływu zanieczyszczeń obecnych w powietrzu w domach są niepokojące.
A lot of studies are showing the benefits of air filters in improving indoor air quality.
Wiele badań przedstawia korzyści stosowania filtrów w celu poprawy jakości powietrza.
This is why you need the best air purifier on the market.
Dlatego też potrzebują Państwo najlepszego oczyszczacza na rynku.
Therapy Air Ion is the best air purifier on the world, based on testing by the team of independent experts in Germany.
Testy niezależnych niemieckich ekspertów potwierdzają, iż Therapy Air Ion jest najlepszym oczyszczaczem powietrza na świecie.
Therapy Air Ion is 5-filter technology, which allows you to enjoy pure air in your house.
Wykorzystuje on technologię 5 filtrów, dzięki czemu można cieszyć się czystym powietrzem w zaciszu domowym. Powód drugi.
Reason number 2, HEPA filter in Therapy Air Ion fights against droplets and particles containing the virus.
Filtry HEPA w Therapy Air Ion eliminuje krople i cząsteczki przenoszące wirusy.
According to World Health Organization report, when someone coughs, they can spray up to 3,000 droplets.
Zgodnie z raportem WHO, Światowej Organizacji Zdrowia, podczas kaszlu rozprzestrzeniamy do 3000 kropli.
A sneeze could yield 40,000 or more.
Kichnięcie rozprzestrzenia ponad 40 tysięcy kropli.
These droplets containing the virus can be as small as 1 micron.
Przenoszą one wirusy i mogą sięgać rozmiaru 1 mikrona.
A HEPA filter in Therapy Air Ion is designed to trap 99.97% of particles, down to 0.3 microns in size.
Filtr HEPA w Therapy Air Ion zatrzymuje 99,97% cząsteczek o rozmiarze co najmniej 0,3 mikronów.
Respiratory droplets and particles with virus are usually larger than this, so HEPA filter in Therapy Air Ion can be effective at removing virus airborne particulates.
Wydychane krople oraz cząsteczki przenoszące wirusy są zazwyczaj większe, co czyni filtr HEPA w Therapy Air Ion skutecznym w usuwaniu takich cząsteczek.
Therapy Air Ion with HEPA filter can remove dust, pollen, bacteria and some smoke particles.
Filtr HEPA Therapy Air Ion usuwa pył, pyłki, bakterie i niektóre cząsteczki dymu. Powód trzeci.
Reason number 3, virus removal with activated carbon filter in Therapy Air Ion.
Usuwanie wirusów dzięki filtrowi Therapy Air Ion z węglem aktywnym.
An unexpected discovery that activated carbon can bind viruses, including parvoviruses, retroviruses and retrovirus-like particles, is good Use.
Zauważono, że aktywny węgiel wiąże wirusy, włączając w to parwowirusy, rotawirusy i podobne im cząsteczki.
Activated carbon filter in Therapy Air Ion can help with removing virus-containing droplets from the air, but also, it can reduce the risk of toxic gas inhalation, thanks to its high absorption characteristics.
Filtr Therapy Air Ion z węglem aktywnym pomaga usuwać z powietrza krople przenoszące wirusy i zmniejsza ryzyko wdychania toksycznych gazów dzięki jego właściwościom absorpcyjnym.
Reason number 4, Ginkgo biloba extract in Therapy Air Ion as antiviral substance.
Powód czwarty. Ekstrakt z ginkgo biloba w Therapy Air Ion jako substancja antywirusowa.
There are studies that suggest that Ginkgo biloba extracts contains an antiviral substance.
Istnieją badania sugerujące, iż ekstrakt z ginkgo biloba zawiera substancje antywirusowe. Inne badania pokazują, że zaraźliwość wirusów takich jak wirus influenzy A i B znacznie spada po kontakcie z tą substancją.
Another study shows, when the viruses, like influenza A and B, were treated with ginkgo substance before exposure to cells, their infectivity was markedly reduced. The strong effect of ginkgo substance on viral infection was good even after the infection, so this study suggests that ginkgo can be used in treating a coronavirus, Ebola virus, Zika virus, influenza virus and morbillivirus.
Ten efekt utrzymywał się nawet po zarażeniu komórek wirusem, co sugeruje, że ta substancja pomaga w leczeniu koronawirusa, wirusa eboli, wirusa Zika, influenzy i wirusa różyczki. Filtr antyalergiczny w Therapy Air Ion zawiera ekstrakt z liści ginkgo biloba, co pomaga powstrzymywać rozprzestrzenianie się wirusa w powietrzu.
Anti-allergenic filter in Therapy Air Ion contains an extract of ginkgo biloba leaves, so it can help with stopping the spread of virus in the air.
Filtr również zawiera mieszankę srebra i apatytu, które są skutecznymi środkami przeciw bakteriom i mikrobom.
Also, this filter is a mixture of silver, apatite and an antibacterial agent that are especially effective against microbes and germs.
Powód piąty. Zjonizowane powietrze z Therapy Air Ion zapobiega rozprzestrzenianiu się wirusów drogą powietrzną i zmniejsza ich zaraźliwość.
Reason number 5, ionized air from Therapy Air Ion affects virus infectivity and prevents airborne transmission. The air ionizer, like Therapy Air Ion, generates negative ions, rendering airborne particles or aerosol droplets negatively charged.
Jonizator powietrza taki jak Therapy Air Ion generuje jony ujemne, które sprawiają, że cząsteczki przenoszące wirusy uzyskują ładunek ujemny.
Negative ions in Therapy Air Ion device can significantly decrease airborne viruses and bacteria in indoor environments, and they can boost or support immune system.
Jony ujemne w urządzeniu Therapy Air Ion mogą znacznie zmniejszyć liczbę wirusów i bakterii w powietrzu oraz wspomagać naturalny układ odpornościowy. Badanie potwierdza, iż technologia jonizacji może być użyta jako środek zapobiegający rozprzestrzenianiu się wirusów, takich jak wirus influenzy.
This study demonstrates that ion technology can be used to prevent airborne virus transmission, like influenza virus. Therapy Air Ion generates about 220,000 ions per cc in turbo mode, that is double the amount of air ion in the healthiest of environments, like the air surrounding a huge waterfall.
Therapy Air Ion generuje około 220 tysięcy jonów na centymetr sześcienny w trybie turbo. To dwa razy więcej niż ilość jonów obecna w najzdrowszych obszarach, takich jak otoczenie dużych wodospadów.
Niagara Falls, for instance, generates 100,000 ions per cc.
Przykładem jest wodospad na rzece Niagara, który generuje 100 tysięcy jonów na centymetr sześcienny.
2 times smaller than Therapy Air Ion device.
To dwa razy mniej niż Therapy Air Ion.
Reason number 6, the fan in Therapy Air Ion provides additional circulation of fresh air.
Powód szósty. Wiatrak w Therapy Air Ion zapewnia dodatkową cyrkulację świeżego powietrza.
Fanless air purifiers are not able to circulate the fresh air and they are much less efficient than the one with air fans.
Oczyszczacze powietrza pozbawione wiatraków nie zapewniają cyrkulacji powietrza i są mniej wydajne.
Air fan in Therapy Air Ion allow continuous circulation of clean air, which is crucial in stopping the spread of the virus from person to person.
Wiatrak w Therapy Air Ion zapewnia stały przepływ świeżego powietrza, co jest kluczowe w zapobieganiu rozprzestrzeniania się wirusów. Ciche i inteligentne urządzenie Therapy Air Ion posiada skomplikowany mechanizm, dzięki któremu wentylator kieruje zassane powietrze do systemu filtracyjnego.
Silent but smart, Therapy Air Ion unit consists of sophisticated mechanisms, which enable ventilator to sucks the virus from the air in and ducts it into the filter system. The purified air from Therapy Air Ion then passes through the negative ion generator so that fresh air with high concentration of negative ions can be delivered to the surrounding atmosphere.
Następnie przechodzi ono przez generator jonów ujemnych, tak aby powietrze bogate w jony ujemne wypełniało pomieszczenie. Prewencja jest niezwykle istotna w przypadku, w którym w domu już przebywają chore osoby.
Prevention is especially important if someone in your house is already sick. If someone from your family or you already have a cold, flu, or any other respiratory infection, an air purifier will not eliminate the illness, but it could ease some of the symptoms by improving the air quality.
Oczyszczacz powietrza nie wyeliminuje choroby, gdy domownicy cierpią z powodu infekcji dróg oddechowych. Przestrzeganie zasad higieny oraz użycie wielofunkcyjnego oczyszczacza powietrza, takiego jak Therapy Air Ion, pomoże zmniejszyć zawartość wirusów w powietrzu.
Careful hygiene and the use of an effective multifunctional air purifier, such as Therapy Air Ion, can help to reduce the concentration of virus in the air. Protect your health and the well-being of your family with the best air purifier on the market.
Chroń zdrowie i samopoczucie swoich bliskich dzięki najlepszemu oczyszczaczowi powietrza na rynku. Therapy Air Ion.
Therapy Air Ion, 0.5 years warranty.
5 lat gwarancji. Skontaktuj się z przedstawicielem marki Zepter i zamów Therapy Air Ion już dziś.
Contact your Zepter consultant and order your Therapy Air Ion now.